Po ponad dwumiesięcznej przerwie wakacyjnej 1 września zabrzmiał pierwszy dzwonek. Uczniowie po zasłużonym odpoczynku znowu zasiedli w szkolnych ławach. Na terenie gminy Piekoszów naukę rozpoczęło w tym roku 1835 uczniów.
Rzeczywiście okres wakacji to był taki okres dosyć intensywnych prac w placówkach oświatowych, gdzie odbywały się remonty, przygotowania szkół do rozpoczęcia nowego roku szkolnego i właśnie z dniem 1 września te szkoły są przygotowane do tego, żeby przyjąć uczniów na kolejny rok szkolny, żeby mogły tutaj przebywać przez kolejne 10 miesięcy w dobrych warunkach, ale nie tylko uczniowie, bo również i wszyscy pracownicy na czele z gronem pedagogicznym.
Apele i uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego, pierwszy dzwonek, nowe klasy, nowe przyjaźnie i nowe wyzwania. Przed uczniami kolejny rok szkolny, który zaczął się 1 września w czwartkowy poranek. Jak przyznali uczniowie, większość nadal tęskni za wakacjami, a do szkoły wcale nie chciało im się wracać. Cieszycie się z powrotu do szkoły?
Nie.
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 A wakacje fajne, ale trochę za krótkie. Powrót do szkoły, no nie za bardzo. Wolałbym zostać na wakacjach.
I najlepiej tak, by wakacje trwały pół roku.
Pomimo tego wszyscy stawiają przed sobą ambitne cele.
Mam zamiar jakoś się pouczyć, żeby jakoś egzamin zdać.
No przede wszystkim to dobrze zdać egzamin, no bo to wiadomo, zaważy o przyszłości, a poza tym to po prostu zadowolić się sobą, być zadowolonym ze swoich celów i postawić sobie je jakieś.
W sumie jeszcze takich planów nie mam jako takich, ale no coś tam myślę już nad jakimś tam dalszym kontynuowaniem nauki w jakimś tam liceum czy coś w tym stylu.
Są jednak i tacy uczniowie, którzy za szkołą tęsknili i chętnie zasiądą w szkolnych ławach.
No, wakacje minęły nam bardzo dobrze, trochę za szybko, <laughs> ale cieszymy się z powrotu do szkoły, że znów zasiądziemy w szkolnych ławkach i będziemy zdobywać wiedzę.
Fajnie będzie w szkole, przyjaciele są znowu koło mnie, więc myślę, że będzie dobrze.
Ja się cieszę z powrotu do szkoły. Dlaczego? Dlatego, bo mogę zobaczyć swoje koleżanki i kolegów.
Ja się cieszę z powrotu do szkoły dlatego, że mogę się czegoś dowiedzieć.
A ja się cieszę dlatego, że mogę się spotkać z koleżankami.
Podczas rozpoczęcia roku szkolnego w 5 szkołach na terenie gminy Piekoszów gorąco powitano nowych dyrektorów, którzy nominacje do zarządzania szkołami w Brynicy, Jaworzni, Piekoszowie, Micigoździe i Szczukowskich Górkach odebrali dosłownie kilka dni temu.
Przede wszystkim jestem bardzo szczęśliwa, bo zostałam przywitana naprawdę w sposób godny najlepszego dyrektora. Nie wiem, czy sprostam aż takim wymaganiom, będę się oczywiście starać. Niemniej jednak mogę stwierdzić, że jestem naprawdę bardzo szczęśliwa i zaskoczona tak miłym przyjęciem mnie tutaj w szkole, zarówno przez organ prowadzący, jak i rodziców.
Myślę, że nowy rok zapowiada się bardzo ekscytująco, dlatego że mam głowę pełną pomysłów, które zamierzam natychmiastowo wprowadzić. Pragnę, aby naprawdę uczniowie odkrywali swoje talenty, pasje, żeby odnosili sukcesy zarówno te małe, jak i te większe, więc myślę, że naprawdę czeka nas bardzo fajny nowy rok szkolny.
Z okazji rozpoczęcia roku szkolnego do uczniów popłynęły gorące życzenia.
W nowym roku szkolnym życzę uczniom, aby miło czuli się tutaj w szkole, żeby kwitły przyjaźnie, żeby otrzymywali jak najlepsze oceny później na koniec roku na świadectwach, miłego pobytu i wszystkiego dobrego.
Sukcesów, sukcesów, szczęścia i spokoju. I zdrówka przede wszystkim, zdrówka.
Uczniom życzę otwartości, uśmiechu na twarzy, otwartości na te nowe właśnie wyzwania, żeby podchodzili ambitnie do zadań, żeby naprawdę z przyjemnością przekraczali progi szkoły i żeby tak naprawdę czuli się spełnieni w tych wszystkich swoich nowych zadaniach, żeby te swoje zamierzenia i cele, które sobie założyli, też spełniali i myślę, że będzie to naprawdę fajny nowy rok dla uczniów.